Zapowiadaliście na swoim blogu, że będziecie chcieli wydać płytę w maju i co, udało się?
No niestety póki co jeszcze się nie udało, wszystko jest w trakcie realizacji, ale nie z naszych przyczyn, pewne rzeczy się opóźniły, takie jak, jak miksy, mastering i mastering, no i tak jeszcze cały czas spinamy się i, i cały czas brniemy, żeby to zrobić, aczkolwiek jeszcze na pewno trochę czasu nam to zajmie.
A powiedz, jakiego typu kawałki, jakiego typu muzyka znajdą się na tej płycie?
No kawałki, no to wszystko w klimacie punk rockowym ogólnie, bardziej można to porównać do takiego kalifornijskiego punka, tak szybko, melodyjnie i, i pogodnie, tak powiedzmy. Różnica kawałków jest, bo nie jest wszystko tak na jedno kopyto, jak to się mówi. Są kawałki zróżnicowane, a, a posłuchać i ocenić będą mogli słuchacze, jak już płytka wyjdzie.
Mhm. A kto pisze teksty, a kto muzykę?
W większości teksty pisze Krzysztof Pawlak, nasz basista. Ja piszę czasami, czasami gitarzysta Patryk, ale w większości to w większości Kielo się zajmuje tym, Kielo, Kielo Krzychu. A muzykę piszemy razem, aczkolwiek ostatnimi czasy w większości Krzysiu, gitarzysta drugi. On tworzy kawałki, no i tam jakoś staramy się to na próbach zawsze wszystko skompletować i dograć tak, żeby było ok.
Gracie dzisiaj na wspólnym koncercie z Farben Lehre, nie po raz pierwszy. Co myślicie o tej kapeli? E, znacie się? No to jacy są? Jaka jest ich muzyka? Jak wyglądają wasze relacje?
Znaczy kwestia jest taka, że nie znamy się nie wiadomo jak dobrze. Mieliśmy okazję zagrać kilka wspólnych koncertów i, i bardzo fajnie było, bo ja mając tam trzynaście czternaście lat, jak słuchałem punk rocka, to, to słuchałem tej kapeli między innymi, a, a teraz możemy z nimi czasami zagrać i to jest fajne. No, jest to kapela z historią, jest to kapela z tak zwaną marką, no i grają cały czas kawał dobrej muzyki, że ludzie ich słuchają i chcą ich słuchać.
Dwudziestolecie zespołu Zmaza, to jak te dwadzieścia lat minęło?
dwadzieścia lat. Pierwsze dziesięć obijaliśmy się, a przez następne no, zaczęliśmy pracować. No, w pierwszych dziesięciu latach no, brakowało nam pieniędzy, sprzętu, miejsca i w sumie dopiero zaczęliśmy działać, gdy załatwiliśmy sobie sprzęt, czyli zaczęliśmy pracować. I dwa, no, mieliśmy miejscówkę, w której już mogliśmy siedzieć i pracować i nikt nas stamtąd nie wywalał i nie, powiedzmy, no, ograniczał nas.
A jakie jest wasze największe osiągnięcie? Jak myślisz?
No, ja myślę, ach, trudno powiedzieć, dotychczas no, pewnie na pewno Jarocin wygrana w dwa tysiące szóstym roku. No, myślę, że jeszcze przed nami.
Dzisiaj gracie między innymi z Farben Lehre na jednym koncercie, a to nie pierwszy raz, tak? Znacie się z Farben Lehre?
No tak, poznaliśmy się jeszcze chyba, się chyba przed Jarocinem. I to był taki czas, że wytwórnia, która ich wydaje i nas, yy, czy dostaliśmy kontrakt w tej wytwórni, o, może tak. I zobaczyliśmy, kto tam gra. Okazało się, że gra Farben Lehre, że ma trasę. Zgłosiliśmy się do nich, im się spodobało i tak zaczęła się nasza współpraca i, no i przyjaźń, bo jesteśmy w sumie dobrymi kumplami.
I byliście z nimi w trasie?
Tak, nie jeden raz oni zawsze nas Wciągają na wszystkie koncerty, oni są twórcami trasy Punky Reggae, i na którą nas zabierają zawsze. I jeżeli gdziekolwiek, powiedzmy, oni nie mogą grać, zawsze nas, powiedzmy, pod, ka, czy reklamują nas i powiedzmy my wskakujemy na ich miejsce. Tak się zdarzyło w zeszłym roku parę razy. Zagraliśmy w Niemczech dzięki temu, dzięki nim.
Wasza muzyka oddziałuje jakoś wzajemnie na siebie?
Czy na nas, czy...
Farben Lehre na Zmaza, a Zmaza na Farben Lehre.
Ja myślę, no myślę, że tak. Chociaż bardziej ja myślę od strony technicznej. Chłopaki są starymi wyjadaczami, wyjadaczami, są świetnie zorganizowani, wiedzą, jak się ustawić na scenie, dawali nam różne wskazówki, właśnie takie, no muzycznie myślę, że też, też, też jest, są jakieś wpływy i, i myślę, że Wojtek więcej coś jeszcze na ten temat powie, jak go złapiesz.
Jakie Farben Lehre zna trzciańskie zespoły i co o nich myśli?
Mm, oczywiście mm, jubilata dzisiejszego, czyli zespół Zmaza, z którym znamy się, no może nie dziesięć lat, ale z siedem, osiem. Mm, Kwatera C cztery i Bezjazgh. Czyli trzy zespoły są mi znane, jeżeli chodzi o Trzciankę.
I powiedz, jak sobie radzą? Jak oceniasz ich dokonania, ich muzykę?
No nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że najbardziej przekonują mnie dokonania zespołu Zmaza, który chyba jest najbardziej znany z tej trójki kapel. Jeżeli chodzi o Bezjazgh, nie mieliśmy jeszcze okazji grać wspólnego koncertu. Słyszałem płytę tego zespołu. Ro- rokująca, natomiast trudno oceniać po jednej płycie ze, kapelę i jej możliwości. A jeżeli chodzi o Kwaterę C cztery, to płyt nie słyszałem, natomiast ani nagrań. Natomiast graliśmy kiedyś wspólny koncert w Tucholi i myślę, że jakby też rokujący.
A wy już gracie chyba dwudziesty szósty rok, tak? Bo w zeszłym roku był jubileusz w Płocku, duży koncert.
Tak, e, czyli jesteśmy zespołem sześć lat starszym od Zmazy.
A powiedz mi, jakie jest wasze największe osiągnięcie w całej waszej karierze i czy ona się ułożyła tak, jak myślałeś?
My nie zakładaliśmy zrobienia żadnej kariery, więc my chcieliśmy robić swoje, dobrze się bawić, przy okazji coś tam e, przekazać, e, zagrać w paru miejscach e, w tym kraju, może gdzieś dalej, e, stanąć na jednej scenie z zespołami, na których się w jakiś sposób wychowywaliśmy. No i w, w dużym procencie udało nam się, udało nam się zrealizować większość tych um, zamierzeń, które towarzyszyły początkom zespołu Farben Lehre. Więc można powiedzieć, że Farben Lehre to jest kapela, która jest zespołem spełnionym, to znaczy to, co mieliśmy do osiągnięcia, to osiągnęliśmy. Zakładając, że nasza droga raczej należy do dróg bezkompromisowych i niepokornych. Jeżeli zespół idzie na pewnego rodzaju ustępstwa, robi coś, wbrew sobie, to wtedy pewnie osiągnąłby więcej. No my stwierdziliśmy, że to jest cena, której nie zamierzamy przekraczać, czyli nie zrobimy nic wbrew, wbrew nam samym. Natomiast jeżeli chodzi o, o kwestię, jaki był największy sukces Farben Lehre, to wiesz, sukcesów było kilka, to zależy, punkt widzenia zależy od miejsca siedzenia, zależy w którym miejscu ucho przystawić, dlatego, bo z jednej strony dużym sukcesem było zagranie i zwycięstwo na festiwalu w Jarocinie w roku dziewięćdziesiątym. Z drugim sukcesem dużym jest to, że wydaliśmy dziesięć płyt studyjnych, teraz wydajemy dziesiątą. Z trzecim dużym sukcesem też, który jest porównywalny, to jest fakt, że gramy dwadzieścia pięć lat. Czwartym, że graliśmy z największymi kapelami punkowymi na jednej scenie, na przykład Exploited, Die Toten Hosen, G B H, czy U K Subs, czy Vibrators. To jest też jakiś, myślę, punkt istotny. Fakt, że zagraliśmy dla dwustu do trzystu tysięcy na przystanku Woodstock, to też myślę, że należy odnotować, należy odnotować jako sukces zespołu.
W tym roku też będziecie na Woodstocku?
To było w dwa tysiące szóstym roku. W tym roku gramy na Woodstocku, podobnie jak w ubiegłym, na scenie krysznowskiej. Bardzo dobrze wspominam koncert z ubiegłego roku i to był jedyny powód, dla którego zgodziliśmy się w tym roku po raz kolejny zagrać na Woodstocku. Nawet nie tylko się zgodziliśmy, tylko z chęcią to zrobimy.
Dzięki.
Dzięki.
Gdzie macie próby, jaką muzykę gracie, kto pisze teksty, a kto muzykę?
Próby mamy dzięki uprzejmości firmy Arkan w jej siedzibie, a tak muzykę gramy razem.
Roots, rap i reggae.
W sumie przeważnie ja jestem krótko w zespole, więc nie mogę się za dużo wypowiadać, chłopaki dopowiedzą, ale co jak co, ale muzyka powstaje w pełnym spontanie. <laughs>
Macie swoje kawałki?
No tylko swoje.
Same swoje.
Mhm.
Oprócz jednego kawałka z Mazy, który przygotowaliśmy na dzisiaj, ale to jest niespodzianka. Dobrze, że będzie emisja później, a nie idziemy na żywo, bo <laughs> byśmy <laughs> spalili.
Spalili.
Okej. Pierwszy raz gracie wspólny koncert z Farben Lehre i, i z, ze Zmazą?
Z Farbenami to jest nasz pierwszy koncert, ze Zmazą zagraliśmy już kupę koncertów. Znamy się w ogóle od kupy czasu. W sumie to dzięki nim tak jakoś nasza przygoda muzyczna się potoczyła, bo w sumie jak byliśmy małymi szkrabami i oni już byli punkową znaną kapelą, to, to my dopiero zaczynaliśmy jakieś tam rzeczy ogarniać.
Przecierali, przecierali szlaki na mnie przede wszystkim, kurczę, to też jest naprawdę, ja się na przykład od Shadoka bardzo dużo nauczyłem też, nie?
Przecieraliśmy szlaki dla nas w Trzciance.
Także kur... pięknota, nie?
A czego im życzyć na kolejne dwadzieścia lat?
No właśnie tych dwudziestu lat, nie?
Na sto, gdzie na dwadzieścia? Na sto.
To wystarczy, myślę, że samego grania te dwadzieścia lat jeszcze, nie? Będzie git.
Czyli zdrowia, bo jak zdrowie będzie, to chłopaki na pewno będą grali.
O.
Dokładnie.
Kamil, czy to jest teraz twój czas? Tak czujesz?
Mój czas? Ale na co? <laughs> No myślę, wiesz co, że chyba dla każdego plener, plenery zaczynają się zawsze od maja, ciepłe e, dni przychodzą, to wtedy wiadomo, ten koncert jest zupełnie inny i myślę, że, że na pewno My dobrze wykorzystujemy ten czas, bo, bo koncertów jest dużo i ja się cieszę, bo, bo lubię grać w różnych miejscowościach, zmieniać co chwilę miejsce.
Nagranie.
Ogólnie lubię dynamiczny tryb życia. Już się przyzwyczaiłem do tego i wyobrażając sobie życie bez tego, to raczej, raczej nie wiem, nie wiem, czy czułbym się sobą.
Pierwszy raz w Trzciance?
Dzisiaj tak, pierwszy raz, ale bardzo mi się podoba, fajni ludzie, jest, jest yy, piękna, piękny krajobraz ogólnie tutaj dookoła sceny, także będzie fajny klimat na pewno.
Jakie masz plany na wakacje?
Wakacje. Przydałyby się. Jeżeli będę miał jakąś możliwość, na pewno gdzieś z bliskimi spędzę czas.
A jak wspominasz bitwę na głosy?
Bardzo miło. Bitwa na głosy to, to było niesamowite przeżycie. Na pewno dużo doświadczeń, które przydadzą mi się na przyszłość. Na przykład e, przestałem się bać kamer, przestałem się wstydzić kamer. Wiadomo, kam kamery działają jak paralizatory. Dla kogoś, kto ma na przykład pierwszy, pierwszy raz styczność z takim urządzeniem, e, zatraca autentyczność. Gdzieś tam się stresuje, za bardzo myśli o tym, je, co ja powiedziałem, jak to będzie i tak dalej. A, a właśnie ona, to, ten, ten program nauczył mnie tego, że, że tak naprawdę wystarczy być sobą i zapomnieć o tym, że to urządzenie istnieje. I, i to jest właśnie fajne, że ten program wyzbył jakby we mnie takie, takiego strachu przed kamerą. No i powiem Ci, że, że cała szesnastka też musiała się tego pozbyć, bo, bo dla nich to też było, wiadomo, pierwsze, pierwsze wydarzenie takie z, z kamerami, więc y, oni byli odważni, pokonywali swoje słabości.
A ten program pomógł ci trochę w karierze? No, potem Opole, na przykład świetny występ na Opolu z twoim zespołem.
Hmm? Dziękuję, dziękuję bardzo. <laughs> Program na pewno pomógł, bo pokazał mnie zupełnie z innej strony. Mnie, wiadomo, rok temu jeszcze byłem sam przed jurorami, w tym roku musiałem stać się jurorem i oceniać, gdzie ja tak naprawdę dopiero się wszystkiego uczę i ciężko było od kogoś oceniać. Więc y, to było dla mnie naprawdę ogromne wyzwanie, ale myślę, że jakoś podołaliśmy, no, udało się wygrać ten program, więc, więc y, to też cała zasługa tej szesnastki. No, oni, oni razem stworzyli grupę, która nie była, była nie do rozbicia. No. Wiadomo, bywały chwile, w których gdzieś tam y, pokazywaliśmy słabość, y, ale to tak między sobą, no bo to cały czas godziny prób, y, dojazdy, no, daleko od domu, daleko od y, przyjaciół i każdy zaniedbał swoje obowiązki dla, na rzecz bitwy, więc y, były, były nerwowe momenty, ale szkoda.
A co w twoim życiu poza tym? Poza muzyką, poza programami, poza koncertami?
Wszystko dobrze, tak naprawdę całe moje życie właśnie teraz są koncerty. Koncerty, yy, ludzie non stop, non stop jakieś yy, yy, przemieszczanie się z miejsca na miejsce. Ja, ja to lubię, naprawdę.
A to jest to, co chcesz robić?
Tak, ja kocham, ja kocham grać, kocham poznawać ludzi, kocham jak jest właśnie dużo ludzi. Yy, wiadomo, czasami bywa moment, w którym chciałbym odpocząć, no to jest naturalne, ale ogólnie siedzę w domu trzy dni, cztery, cieszę się tym domem, ludźmi i za chwilę mam, nie no, zagrałbym jakiś koncert, ja gdzieś pojechał, po prostu jest, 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 jeszcze jak jest fajna pogoda i takie miejsca jak to na przykład dzisiaj, to już w ogóle no, jest, jest aż, aż, aż się chce grać, no.